Orędzie Matki Bożej Królowej Pokoju z czternastego sierpnia. Drogie dzieci, powiedzcie wszystkim, że Bóg się spieszy i że jest to czas łaski. Nadejdą dni, w których wielu będzie żałować życia przeżytego bez łaski Bożej, a dla wielu będzie już za późno. Nie odkładajcie na jutro tego, co macie do zrobienia. Wasz naród będzie wołał o pomoc, a ból będzie wielki dla moich biednych dzieci. Módlcie się, nie oddalajcie się od modlitwy. Drogie dzieci, wiedzcie, że szatan przygotował wielką sieć oszustwa, aby wielu zostało zwiedzionych i straconych. Wkrótce na świecie rozlegnie się krzyk rozpaczy i wielu nie będzie miało już czasu na nawrócenie. To dlatego błagam was, nie zwlekajcie. Każdy dzień bez modlitwy i bez łaski jest krokiem ku przepaści. Odwagi. Kiedy wszystko będzie wydawało się stracone, Pan będzie działał na rzecz sprawiedliwych. Idźcie naprzód drogą, którą wam wskazał mój Syn. To jest orędzie, które przekazuję wam dzisiaj w imieniu Trójcy Przenajświętszej. Dziękuję wam, że pozwoliliście mi ponownie zgromadzić was tutaj. Błogosławię was w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. To orędzie to jest krzyk matki, która wie, co nadchodzi, a jej słowa są ostrzeżeniem danym w ostatniej chwili. Maryja mówi jasno, Bóg się spieszy i to jest czas łaski. To oznacza, że czas, w którym jeszcze można się nawrócić i wrócić do Boga, jest bardzo krótki. Nie chodzi już o przyszłość odległą i nieokreśloną. To się dzieje teraz, na naszych oczach. Widzimy, jak świat pogrąża się w chaosie. Wojny, które rozdzierają narody, krew niewinnych przelewana każdego dnia, katastrofy, które burzą poczucie bezpieczeństwa, ideologie, które chcą wyrwać Boga z ludzkich serc i zastąpić prawdę kłamstwem. To właśnie o tym mówi Maryja. Szatan przygotował wielką sieć oszustwa, aby wielu zostało zwiedzionych i straconych. Czy to nie jest rzeczywistość, którą oglądamy każdego dnia? Media karmią ludzi kłamstwem, a ci, którzy odrzucają Boże prawo, są oklaskiwani i wynoszeni na piedestał.
To jest ta sieć. Sieć, która oplata całe narody, która miesza prawdę z fałszem i prowadzi duszę do zguby. Miliony już w nią wpadły, nieświadomie wybierając życie bez łaski Bożej. Maryja mówi dalej. Wkrótce na świecie rozlegnie się krzyk rozpaczy i wielu nie będzie miało już czasu na nawrócenie. To nie jest symboliczne ostrzeżenie, to jest zapowiedź konkretnego cierpienia. Krzyk rozpaczy nie wznosi się bez powodu. To zapowiedź wydarzeń, które przyjdą nagle, kiedy człowiek nie będzie już miał możliwości powiedzieć: zdążę jeszcze, zrobię to później. Każde odłożone jutro staje się krokiem ku zatraceniu. Matka Boża błaga, nie odkładajcie na jutro tego, co macie do zrobienia. Ile razy człowiek usprawiedliwia się, że jeszcze przyjdzie czas, że jeszcze zdąży. To oszustwo szatana, które uśpiło serca milionów. A każdy dzień życia bez modlitwy, bez spowiedzi, bez Eucharystii to krok ku przepaści, o której Maryja mówi wprost. To orędzie jest dramatycznie aktualne, bo już teraz narody wołają o pomoc, a ból ludzkości rośnie z każdym dniem. Widzimy cierpienie rodzin rozrywanych przez wojny. Widzimy prześladowania chrześcijan. Widzimy, jak nienawiść dzieli społeczeństwa. To jest właśnie ten krzyk narodów, przed którym ostrzega Maryja. A jednak pośród tych ostrzeżeń Matka Boża nie zostawia dzieci w rozpaczy. Mówi: odwagi. Kiedy wszystko będzie wydawało się stracone, Pan będzie działał na rzecz sprawiedliwych. To nie jest obietnica złagodzenia wszystkiego. To jest pewność, że sprawiedliwi, ci, którzy trwają przy Bogu, którzy nie odwracają się od modlitwy, będą ocaleni. To oni zobaczą działanie Boga w chwili największej ciemności. Dlatego ten czas, który pozostał, jest bezcenny. To czas łaski, który trzeba wykorzystać do ostatniej chwili. Nie do zabawy, nie do odkładania na później, nie do wygodnego usprawiedliwiania się. To czas, by uklęknąć, by się modlić, by wrócić do sakramentów i żyć tak, jak Pan Jezus nakazuje. Bo kiedy rozlegnie się ten krzyk rozpaczy, będzie już za późno na poprawki, za późno na wymówki, za późno na odkładanie.
To orędzie jest jednym z najpoważniejszych wezwań ostatnich czasów. Kto je lekceważy, ten igra ze swoim zbawieniem. Skoro Matka Boża w swoim orędziu ostrzega przed dramatycznym czasem, przed bólem, oszustwem i rozpaczą, to nie robi tego, aby wzbudzić w dzieciach lęk, ale aby obudzić w nich nadzieję i odwagę. Jej słowa są jak światło w ciemności. Nawet jeśli nadchodzi burza, Bóg nie zostawi swoich wiernych samych. Maryja przypomina, że kiedy wszystko będzie wydawało się stracone, Pan będzie działał na rzecz sprawiedliwych. To jest obietnica, która powinna dodać każdemu sercu siły. Tak, szatan przygotował wielką sieć oszustwa, ale Bóg przygotował jeszcze większą sieć miłości, w którą pragnie wciągnąć swoje dzieci, by je ocalić. To właśnie teraz jest czas łaski. Czas, w którym niebo otwiera się szerzej niż kiedykolwiek, aby wlać w duszę siłę, odwagę i nowe życie. Choć świat będzie krzyczał w rozpaczy, ci, którzy zaufają Bogu, wejdą w Jego łaskę. Będą mieli w sercu pokój, którego nikt nie zdoła odebrać. Maryja zapewnia, nie odkładajcie na jutro tego, co macie do zrobienia. To wezwanie jest równocześnie ostrzeżeniem i obietnicą. Kto odpowie dziś, kto uklęknie dziś, kto nawróci się dziś, ten jutro będzie ocalony. Niebo nigdy nie zostawia człowieka samego. Tam, gdzie grzech się wzmógł, tam jeszcze obficiej rozlewa się łaska. Tam, gdzie kłamstwo zwodzi, tam prawda świeci jeszcze jaśniej. Tam, gdzie pojawia się ból i lament, tam ręka Maryi prowadzi ku Jezusowi, jedynemu źródłu zbawienia. Dlatego to orędzie, choć poważne, niesie w sobie ogromną nadzieję. Bóg się spieszy, bo pragnie zbawić, a nie potępić. Bóg przychodzi, aby wyrwać swoje dzieci z sieci szatana i postawić je na drodze życia. I każdy, kto dziś powie tak na to wezwanie, nie będzie się musiał lękać ani dnia ciemności, ani krzyku rozpaczy, który wstrząśnie światem. To jest czas, w którym łaska płynie obficie, a drzwi Bożego miłosierdzia są szeroko otwarte. Teraz jest moment, w którym trzeba wejść, zanim drzwi zamkną się na zawsze. Ale ten, kto wejdzie, kto zaufa, kto odpowie, doświadczy cudu pokoju, nawet gdy świat wokół pogrąży się w chaosie.
Maryja przypomina, że Pan nie zapomina o sprawiedliwych. Dlatego zamiast lęku trzeba chwytać się jej słów jak kotwicy. Trzeba ufać Bogu i iść naprzód drogą wskazaną przez nią. Drogą modlitwy, pokuty, nawrócenia i całkowitego zawierzenia Jezusowi. Wtedy w sercu rozkwitnie nadzieja, której nic i nikt nie zdoła zniszczyć. Amen.